Czy kiedykolwiek czułeś, że dotarłeś do muru, którego nie da się przebić? Czy stanąłeś w obliczu sytuacji tak przytłaczającej, że wydawało się, iż nie ma z niej absolutnie żadnego wyjścia? Może to była choroba, utrata bliskiej osoby, kryzys finansowy, a może głęboka ciemność duszy, poczucie opuszczenia i samotności. W takich chwilach serce człowieka krzyczy w ciszy, szukając choćby jednego promyka światła, jednej nici nadziei, której można by się uchwycić. Zadajemy sobie pytania, dlaczego ja? Gdzie jest Bóg w tym wszystkim? Co mam teraz zrobić? To właśnie w tych najmroczniejszych dolinach naszego życia, gdzie wiara jest wystawiana na najcięższą próbę, pojawia się postać, która przeszła przez ogień cierpienia i wyszła z niego z przesłaniem tak potężnym, że do dziś rozbrzmiewa w sercach milionów. Tą postacią jest święty ojciec Pio z Pietrelciny. Jego życie nie było łatwe. Było naznaczone bólem, niezrozumieniem, duchową walką i stygmatami, które nosił przez 50 lat. A jednak to właśnie on, człowiek tak głęboko doświadczony przez cierpienie, zostawił nam prostą, ale niezwykle głęboką receptę na przetrwanie najgorszych życiowych burz. Co robić, kiedy znajdziesz się w trudnej sytuacji życiowej? Odpowiedź ojca Pio może cię zaskoczyć swoją prostotą, ale jej moc jest w stanie przemienić twoje życie. Aby zrozumieć jego radę, musimy najpierw zanurzyć się w jego świecie, poczuć choć przez chwilę ciężar, który nosił każdego dnia. Wyobraź sobie młodego zakonnika, Francesco Forgione, który od dzieciństwa pragnął jedynie służyć Bogu. Jego ciało było słabe, nękane przez tajemnicze i bolesne choroby, które medycyna tamtych czasów nie potrafiła zdiagnozować. Ale to nie ból fizyczny był jego największym krzyżem. Od najmłodszych lat toczył on niewidzialną dla świata, a jednak przerażająco realną walkę z siłami ciemności. Szatan atakował go fizycznie, nękając jego ciało i duszę, próbując złamać jego ducha i odciągnąć go od Boga. Te bitwy, toczone w samotności celi zakonnej, hartowały jego duszę, czyniąc z niej twierdzę wiary nie do zdobycia. A potem, pewnego dnia, na jego ciele pojawiły się znaki męki pańskiej, krwawiące rany na dłoniach, stopach i w boku. Stygmaty. Dla świata sensacja, dla niego źródło nieustannego bólu, upokorzenia i głębokiej jedności z ukrzyżowanym Chrystusem. Każdego dnia przez 50 lat żył z otwartymi ranami, które nigdy się nie goiły i nigdy nie ulegały zakażeniu. Czuł ból każdego gwoździa, każdego uderzenia, każdej kropli krwi. Czy możemy sobie wyobrazić taką egzystencję? Czy możemy pojąć, jak wielka musiała być jego wiara, aby nie tylko to znieść, ale przemienić to cierpienie w źródło łaski dla innych? To właśnie z tego tygla bólu i niezachwianej wiary narodziła się jego słynna, trójstopniowa rada, którą dawał tysiącom zdesperowanych dusz przybywających do San Giovanni Rotondo. Kiedy ludzie przychodzili do niego ze swoimi problemami, płacząc, opowiadając o swoich beznadziejnych sytuacjach, on patrzył na nich z głębokim współczuciem w swoich przenikliwych oczach i mówił z niewzruszonym spokojem. Módl się, miej nadzieję i nie martw się.
Na pierwszy rzut oka te słowa mogą wydawać się banalne. W obliczu prawdziwej tragedii mogą brzmieć jak puste pocieszenie. Ale dla Ojca Pio każde z tych słów było filarem, na którym opierała się cała duchowa budowla. Były one kluczem do odblokowania Bożej mocy w naszym życiu. Rozważmy je po kolei, tak jak on by sobie tego życzył. Pierwszy filar, módl się. Dla Ojca Pio modlitwa nie była tylko recytowaniem formułek czy listą próśb zanoszonych do Boga, modlitwa była oddechem duszy. Była nieustanną rozmową z ukochanym. Była zanurzeniem się w Bożej obecności. Kiedy mówił módl się, nie miał na myśli tylko porannej i wieczornej modlitwy. Miał na myśli życie w stanie modlitwy. Pewnego razu zapytano go, co robi przez cały dzień, odpowiedział, modlę się. A co robisz w nocy? Kontynuuję modlitwę. Jego życie było jedną, nieprzerwaną modlitwą. Różaniec był jego nieodłącznym towarzyszem, nazywał go swoją bronią. Przerzucał jego paciorki bez końca, powierzając Matce Bożej wszystkie intencje, które ludzie przynosili do jego konfesjonału. On wiedział, że w trudnej sytuacji pierwszą, instynktowną reakcją człowieka jest panika, lęk, próba przejęcia kontroli, a modlitwa jest aktem dokładnie odwrotnym. To akt pokory, to uznanie, że nie mamy wszystkich odpowiedzi, że nasza siła jest ograniczona, to oddanie steru w ręce kogoś większego. Kiedy klękamy do modlitwy w środku naszej burzy, mówimy Bogu: Panie, ja już nie daję rady, ta sytuacja mnie przerasta. Ale Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym. Dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Oddaję Ci ten ciężar, ten lęk, tę beznadzieję. Proszę, działaj. To jest moment, w którym dzieje się cud. Niekoniecznie cud natychmiastowego rozwiązania problemu, ale cud wewnętrznej przemiany. Ciężar, który dźwigaliśmy samotnie, zaczyna być lżejszy, ponieważ dzieli go z nami sam Bóg. Ciemność nie znika od razu, ale w sercu zapala się mała lampka, która przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Ojciec Pio uczył, że modlitwa jest kluczem, który otwiera serce Boga. Nie dlatego, że Bóg jest zamknięty, ale dlatego, że modlitwa otwiera nasze serca na przyjęcie Jego łaski. W trudnej sytuacji przestań analizować, przestań się miotać. Zatrzymaj się. Znajdź ciche miejsce. I po prostu zacznij rozmawiać z Bogiem. Mów Mu o wszystkim, co czujesz. O swoim strachu, złości, rozczarowaniu. Wylej przed Nim całe swoje serce, a potem zamilknij i słuchaj. W ciszy serca Bóg przemawia najgłośniej. Drugi filar, miej nadzieję. Nadzieja, o której mówił ojciec Pio, nie jest tym samym, co optymizm. Optymizm opiera się na przekonaniu, że wszystko jakoś się ułoży, że okoliczności się poprawią. Nadzieja chrześcijańska jest czymś znacznie głębszym. To cnota teologalna, dar od Boga. To niezachwiana pewność, że Bóg jest dobry, że nas kocha i że Jego ostateczny plan dla naszego życia jest planem zbawienia i wiecznego szczęścia, nawet jeśli droga do Niego prowadzi przez cierpienie. Nadzieja to kotwica duszy, zarzucona nie w piaskach tego świata, ale w samym sercu Boga.
Ojciec Pio, nosząc stygmaty, cierpiąc fizycznie i duchowo, był człowiekiem niezłomnej nadziei. Skąd czerpał tę siłę? Z kontemplacji ukrzyżowanego Chrystusa. Patrząc na krzyż, widział nie tylko cierpienie, ale ostateczne zwycięstwo miłości nad śmiercią, dobra nad złem. Wiedział, że Wielki Piątek, z całą jego ciemnością i bólem, nie jest ostatnim słowem. Ostatnim słowem jest niedziela zmartwychwstania. Kiedy mówił miej nadzieję, zachęcał nas, abyśmy w naszej osobistej Wielkiej Nocy, w naszej chorobie, stracie, kryzysie nie tracili z oczu perspektywy zmartwychwstania. Twoja obecna sytuacja, jakkolwiek bolesna, nie jest twoim ostatecznym przeznaczeniem. To tylko rozdział, a nie cała książka. Bóg pisze twoją historię, a On zawsze doprowadza ją do dobrego zakończenia, nawet jeśli drogi, którymi prowadzi, są dla nas niezrozumiałe. Nadzieja to decyzja. To akt woli, aby zaufać Bożej obietnicy pomimo przytłaczających dowodów przeciwnych. To powiedzenie sobie: czuję ból, widzę ciemność, ale wierzę, że Bóg jest ze mną i przeprowadzi mnie przez to. Wierzę, że z tego cierpienia może wyniknąć jakieś dobro, którego teraz nie jestem w stanie dostrzec. Pielęgnuj nadzieję jak cenny skarb. Karm ją modlitwą, Słowem Bożym, sakramentami. Otaczaj się ludźmi, którzy niosą w sobie światło nadziei. Unikaj tych, którzy karmią się cynizmem i rozpaczą. Nadzieja jest jak mięsień, im częściej jej używasz, tym staje się silniejsza. Trzeci i quizas najtrudniejszy filar, nie martw się. W dzisiejszym świecie, pełnym lęku i niepewności, ta rada wydaje się niemal niemożliwa do zrealizowania. Martwimy się o zdrowie, o finanse, o przyszłość naszych dzieci, o stan świata. Zmartwienie jest jak fotel na biegunach, daje nam zajęcie, ale nigdzie nas nie posuwa. Jest trucizną, która powoli niszczy naszą duszę, kradnie radość i odbiera pokój. Ojciec Pio wiedział, że zmartwienie jest w swej istocie formą ateizmu. Kiedy się martwimy, zachowujemy się tak, jakby Boga nie było, jakby wszystko zależało od nas. Przejmujemy na swoje barki ciężar całego wszechświata, ciężar, którego nie jesteśmy w stanie unieść. Jezus w Ewangelii pyta: kto z was, martwiąc się, może dodać sobie choćby jedną chwilę do życia? Odpowiedź brzmi: nikt. Zmartwienie jest bezużyteczne. Co więcej, jest obraźliwe dla Boga, ponieważ jest wyrazem braku zaufania do Jego opatrzności. Ojciec Pio, mówiąc nie martw się, wzywał do radykalnego, dziecięcego zaufania Bogu. Zachęcał, abyśmy powierzyli Bogu nasze problemy, tak jak małe dziecko powierza swoje troski kochającemu Ojcu.
Dziecko nie analizuje, czy ojciec ma środki, aby rozwiązać jego problem. Ono po prostu ufa, że ojciec się wszystkim zajmie. Takiego zaufania Bóg oczekuje od nas. Nie martw się nie oznacza bierności czy lekceważenia problemów. Oznacza, zrób wszystko, co w twojej mocy, co jest rozsądne i możliwe do zrobienia, a resztę z absolutnym spokojem zostaw Bogu. Pracuj tak, jakby wszystko zależało od ciebie, a ufaj tak, jakby wszystko zależało od Boga. To jest sekret wewnętrznego pokoju. Kiedy oddajesz Bogu swoje zmartwienia, On w zamian daje ci swój pokój, pokój, którego świat dać nie może. Ten pokój nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Można go doświadczyć nawet w środku największej burzy. To jest nadprzyrodzony dar, owoc całkowitego oddania się woli Bożej. Historia życia ojca Pio jest pełna przykładów, jak ta trójstopniowa mądrość działała w praktyce. Pewna kobieta przyszła do niego zrozpaczona, ponieważ jej mąż umierał w szpitalu, a lekarze nie dawali mu żadnych szans. Ojciec Pio spojrzał na nią i powiedział spokojnie: idź do domu, wszystko jest w porządku. Kobieta, choć pełna wątpliwości, posłuchała. Kiedy wróciła do szpitala, okazało się, że stan jej męża w niewytłumaczalny sposób zaczął się poprawiać. Wkrótce wyzdrowiał całkowicie. Innym razem, podczas II wojny światowej, alianccy piloci otrzymali rozkaz zbombardowania San Giovanni Rotondo. Kiedy nadlecieli nad miasto, ku swojemu zdumieniu zobaczyli na niebie postać mnicha, który gestem rąk nakazywał im zawrócić. Przerażeni, zrzucili bomby na pobliskie pola i odlecieli. Po wojnie niektórzy z nich, słysząc o słynnym stygmatyku, przyjechali do klasztoru i rozpoznali w ojcu Pio postać, którą widzieli na niebie. On sam nigdy o tym nie mówił. Po prostu modlił się, miał nadzieję i nie martwił się, a Bóg działał cuda. Jego nauka jest szczególnie istotna, gdy stajemy w obliczu cierpienia, którego nie rozumiemy. Dlaczego Bóg dopuszcza ból, choroby, tragedię? Ojciec Pio nie oferował prostych, teologicznych wyjaśnień. On pokazywał drogę przez cierpienie. Uczył, że cierpienie przyjęte z wiarą i zjednoczone z cierpieniem Chrystusa na krzyżu ma ogromną wartość zbawczą. Staje się narzędziem oczyszczenia, formą modlitwy, sposobem na wypraszanie łask dla siebie i dla świata. Kiedy cierpimy, jesteśmy najbliżej ukrzyżowanego. Nasz ból, nasza samotność, nasze łzy, jeśli ofiarujemy je Bogu, stają się drogocennymi perłami w Jego oczach. To jest wielka tajemnica chrześcijaństwa. Krzyż nie jest końcem, ale początkiem. Cierpienie nie jest bezsensownym absurdem, ale może stać się drogą do głębszego życia i głębszej miłości. Ojciec Pio żył tą tajemnicą każdego dnia. Jego stygmaty były nieustannym przypomnieniem, że miłość Boża przeszła przez cierpienie, aby nas zbawić. Dlatego mógł z taką pewnością mówić innym, aby nie lękali się swoich krzyży, ale aby je przyjęli i nieśli z Chrystusem, ufając, że On da im siłę. Jak więc możemy zastosować tę mądrość w naszym codziennym życiu, tu i teraz?
Kiedy budzisz się rano i pierwszą myślą jest lęk przed nadchodzącym dniem, przed problemem, który na ciebie czeka, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech i powiedz: Panie, oddaję Ci ten dzień, oddaję Ci ten problem, proszę, prowadź mnie. To jest modlitwa. Kiedy w ciągu dnia przytłaczają cię czarne myśli i pokusa rozpaczy, przypomnij sobie obietnicę zmartwychwstania. Spójrz na krzyż i powiedz: Jezu, ufam Tobie. Wiem, że jesteś ze mną w tej ciemności i że Twoje światło ostatecznie zwycięży. To jest nadzieja. Kiedy wieczorem kładziesz się spać i twój umysł zaczyna wirować od zmartwień, analizując w nieskończoność, co by było gdyby, świadomie podejmij decyzję, aby to przerwać. Powiedz: Boże, zrobiłem dzisiaj wszystko, co mogłem. Reszta jest w Twoich rękach. Oddaję Ci moje troski i proszę o pokój Twojego serca, abym mógł odpocząć. I nie martw się. Ojciec Pio często powtarzał, że szatan jest jak wściekły pies na łańcuchu. Może szczekać i rzucać się, ale może nas ugryźć tylko wtedy, gdy podejdziemy zbyt blisko. Zmartwienie, lęk, rozpacz to jest właśnie podchodzenie zbyt blisko. Zaufanie, modlitwa, nadzieja to trzymanie się w bezpiecznej odległości, pod opieką Boga. Warto również wspomnieć o jednym z ulubionych narzędzi ojca Pio, które polecał każdemu w trudnej sytuacji – anioł stróż. Wierzył on głęboko w realną obecność i pomoc naszych anielskich opiekunów. Uczył ludzi, aby rozmawiali ze swoimi aniołami stróżami, prosili ich o pomoc, wysyłali ich z poselstwami, mówił: jeśli potrzebujesz mojej modlitwy, wyślij do mnie swojego anioła stróża. Wierzył, że aniołowie są naszymi najwierniejszymi przyjaciółmi, danymi nam przez Boga, aby nas strzegli, prowadzili i bronili na drodze do zbawienia. W twojej trudnej sytuacji nie zapominaj o tym potężnym sojuszniku. Porozmawiaj ze swoim aniołem. Poproś go, aby cię oświecił, aby przyniósł ci pocieszenie, aby walczył u twojego boku. To nie jest dziecinna pobożność, ale głęboka prawda naszej wiary. Nie jesteśmy sami w naszej walce. Mamy pomoc z nieba. Drodzy przyjaciele, życie każdego z nas jest pielgrzymką. Na tej drodze nieuchronnie napotkamy burze, ciemne doliny i strome góry. Będą chwile, kiedy poczujemy się zagubieni, zmęczeni i bliscy rezygnacji. W tych właśnie chwilach, niech w waszych uszach zabrzmią słowa prostego zakonnika z San Giovanni Rotondo. Słowa wykute w ogniu cierpienia, potwierdzone życiem pełnym cudów i uświęcone przez Kościół. Módl się. Miej nadzieję. I nie martw się. To nie jest magiczna formuła, która sprawi, że wszystkie problemy znikną.
To jest droga życia. Droga, która prowadzi do wewnętrznego pokoju, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Droga, która przemienia cierpienie w skarb. Droga, która prowadzi prosto w ramiona kochającego Ojca. Kiedy następnym razem staniesz przed murem, kiedy poczujesz, że grunt usuwa ci się spod nóg, spójrz w górę. Ojciec Pio nie wskazuje na siebie, on, jak każdy święty, jest jak palec wskazujący na księżyc. On wskazuje na Chrystusa. To w Chrystusie jest źródło siły, nadziei i pokoju. Ojciec Pio jest naszym przewodnikiem, naszym starszym bratem w wierze, który przeszedł tę drogę przed nami i teraz z nieba dopinguje nas, mówiąc: odwagi, nie jesteś sam, Bóg jest z tobą, zaufaj Mu bezgranicznie. Jego życie jest dowodem na to, że nawet największe cierpienie, przeżywane z Bogiem, może stać się źródłem niewyobrażalnego dobra. On, nękany chorobami, stał się uzdrowicielem. On, atakowany przez demony, stał się egzorcystą dusz w konfesjonale. On, przybity do krzyża przez stygmaty, stał się latarnią nadziei dla całego świata. Twoja trudna sytuacja, twój ból, twój krzyż, one również, jeśli zostaną powierzone Bogu, mogą stać się źródłem łaski dla ciebie i dla innych. Nie pozwól, aby ciemność tego świata zgasiła światło twojej wiary. Nie pozwól, aby lęk sparaliżował twoje serce. Pamiętaj o trzech filarach, na których możesz oprzeć swoje życie. Kiedy przychodzi pokusa zmartwienia, odpowiedz na nią aktem modlitwy. Kiedy nachodzi cię rozpacz, przeciwstaw jej świadomy akt nadziei. Kiedy czujesz się przytłoczony, oddaj swój ciężar Bogu i odpocznij w Jego pokoju. To jest droga świętości, droga, którą wskazuje nam Ojciec Pio. To jest droga do prawdziwej wolności i prawdziwego szczęścia, które nie zależą od tego, co dzieje się wokół nas, ale od tego, co dzieje się w naszej duszy. Teraz, kiedy kończymy to rozważanie, chcę cię zaprosić do czegoś więcej niż tylko wysłuchania. Chcę cię zaprosić do działania. Niech ta wiadomość nie pozostanie tylko w twoim umyśle. Niech zapadnie głęboko w twoje serce i przemieni twoje życie. A potem nie zatrzymuj tego światła dla siebie. Pomyśl o kimś, kogo znasz, kto przechodzi teraz przez trudny czas. Może to członek rodziny, przyjaciel, kolega z pracy. Ktoś, kto potrzebuje usłyszeć, że nie jest sam, że jest nadzieja. Podziel się z nim tą historią. Prześlij mu to przesłanie. Bądź narzędziem Bożej pociechy dla kogoś innego. W ten sposób stajemy się częścią łańcucha miłości i nadziei, który Ojciec Pio zapoczątkował. Razem, wspierając się nawzajem w modlitwie i wierze, możemy przejść przez każdą burzę. Niech święty Ojciec Pio wstawia się za nami wszystkimi i wyprasza nam u Boga łaskę niezachwianej wiary, niezłomnej nadziei i doskonałego pokoju serca. Amen.